W powietrzu, to pan zgadza się z tą opinią?
Zgromadzenie, w którym Państwo uczestniczycie, jest nielegalne i niezgodne z obowiązującymi na terenie RP przepisami porządkowymi.
Wszystko, co do tej pory miałem okazję wysłuchać z ust ekspertów, którzy występowali na konferencji smoleńskiej i przed zespołem Antoniego Macierewicza, wskazuje, że rzeczywiście
W związku z tym rozwiązuję zgromadzenie w trybie natychmiastowym.
To nie jest zgromadzenie, przykro mi.
doszło do wybuchu.
To jest spacer.
Trudno mi jest w tej chwili powiedzieć, co było przyczyną
Przyszli dzisiaj święto Konstytucji.
Uwaga, uwaga.
tego wybuchu i co wybuchło. Natomiast mogę powiedzieć jedno.
Informujemy, że Państwa zachowanie jest niezgodne z przepisami prawa wykroczeniowego i karnego obowiązującego na terenie RP.
Jestem przekonany co do tego, że był wybuch. To znaczy wypowiedzi ekspertów, to co zostało przedstawione, wyniki badań, według mnie rzeczywiście pozwalają postawić twierdzenie, że był wybuch.
Wzywam do natychmiastowego opuszczenia miejsca zgromadzenia.
Żadne rozporządzenie żadnego ministra nie może ograniczać prawa człowieka.
W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią koronawirusa prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Jeżeli niezbędne jest opuszczenie miejsca zamieszkania, należy unikać bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, zachowując dystans co najmniej 2 metrów. Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. Apelujemy, zostańcie w domach. To od odpowiedzialnej postawy każdego z nas, nie tylko dzisiaj i jutro, ale także przez cały czas trwania epidemii, zależy zdrowie i życie nasze oraz najbliższych. W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią koronawirusa prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Jeżeli niezbędne jest opuszczenie miejsca zamieszkania, należy unikać bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, zachowując dystans co najmniej 2 metrów. Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. Apelujemy, zostańcie w domach. To od odpowiedzialnej postawy każdego z nas, nie tylko dzisiaj i jutro, ale także przez cały czas trwania epidemii, zależy zdrowie i życie nasze oraz najbliższych.